Witam serdecznie. Nowy sprzęt, nowy recykling. Co dzisiaj? Maszyna do szycia, świetlówka. To jest też element aluminiowy z maszyny do szycia. Trochę kabli, przewodów miedzianych. Także tymi kablami i tą świetlówką zajmę się pierwsze. A zastanawiam się nad tą maszyną. Dużo rzeczy plastikowych, troszeczkę aluminium, stal, dużo śrubek, sprężynek, podkładek. I summa summarum niewiele takich metali jak miedź czy mosiądz, tylko tak po pół na pół z plastikiem. No zobaczcie na przykład tą klapkę. Ta klapka jest plastikowa, a obok już jest aluminium. Pokrętła wszystkie plastikowe. Silnik jest w środku. Dużo rozkręcania. Dużo rozkręcania. I nie wiem, czy w ogóle jest sens to rozbierać, bo zajmie to naprawdę dużo czasu posegregowanie tych wszystkich plastikowych kółeczek i łącznie przemieszanych to ze stalą, z mosiądzem, z aluminium. Tu jeszcze widzę, żaróweczka jest, nie wiem, czy jest sprawna. Taka żaróweczka. No spróbuję to rozebrać. Dostanę się do silnika, zobaczę, jaki ten silnik jest. Podobnie jak było z ostatnią frezarką. Właśnie mam elementy z frezarki. Silnik rozebrany. Wszystko co możliwe z tej frezarki ostatnio było wyciągnięte. Ale zobaczcie na przykład ta tuleja mosiężna i aluminiowy element podstawy. Bardzo ciężko było to wybić. Tutaj jest jedyna taka metoda: albo przeciąć, albo duży młot i po prostu pukać po tej tulei. Nie wiem, jak to było wsadzone. Jakoś na gorąco. W każdym razie przy takich rzeczach, gdzie Stal jest połączona z aluminium i nie widać żadnej śruby takiej mocującej, ani jakiegoś zabezpieczenia. To jest strasznie ciężko wybić. Prawdopodobnie to musiało być na gorąco, ewentualnie jakiś klej czy coś takiego, bo tutaj trzeba użyć dużego, dużego młota. Także to jeszcze z poprzedniego filmu, ten recykling. Aluminium zaniosę zaraz do aluminium. No i dobra, zabieram się za najpierw tą miedź, świetlówka i zobaczę, co tak na szybko uda się mi wyciągnąć z tej maszyny do szycia.
Także finał na dzisiaj jest taki, że częściowo rozebrałem maszynę, tutaj jak widzicie, do szycia. To, co udało mi się rozebrać bez większych kłopotów, to ściągnąłem po prostu blachy, śrubki wszystkie i wyciągnąłem silniczek. Te blachy może odłożę, będzie więcej miejsca. Blachy, część stalowe, część aluminiowych blach. Te końcówki od gniazda tutaj, od silniczka mosiężne. Od razu rzucam do mosiądzu. Z kabli, jak widzicie, tyle miedzi. Więc wszystko do jednego pojemnika. Wszystko do jednego pojemnika z miedzią. I na koniec jeszcze pokażę Wam silniczek. Podpiąłem ten silniczek. Silniczek 220-60 W, taki tu ma opis, kostki Wago i podłączyłem do, już wcześniej sprawdzałem, czy jest dobry. Także może nie jest zbyt silny ten silniczek, ale jako mini szlifierka gdzieś może wykorzystam taki silnik. No zobaczymy. Na razie tyle. Udało mi się rozebrać Tą maszynę do szycia. Tu jest dużo, tak jak mówię, plastikowych rzeczy. Także no ciężko się to rozbiera. No ale w końcu dokończę chyba tą maszynę. Na razie dzisiaj z tego mojego recyklingu. Strasznie pada deszcz, także prawdopodobnie będzie duża ulewa. Pozdrawiam, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.